Dzień dobry, panie i panowie, chłopcy i dziewczęta. Witam was w kolejnym odcinku Narzędzi Wymiataczy. A dzisiaj w naszym show gościmy prawdziwego goata lub prawdziwą goat, Simone Biles. Simone Biles to najbardziej utytułowana gimnastyczka w historii, z rekordową liczbą 41 medali zdobytych na Igrzyskach Olimpijskich i Mistrzostwach Świata. Simone Biles zaczęła swoją przygodę z gimnastyką w wieku 6 lat i szybko zaczęła dominować na poziomie juniorów. Jej kariera eksplodowała w 2013 roku, kiedy zdobyła tytuł mistrzyni USA i mistrzyni świata w wieloboju, będąc debiutantką w seniorskiej elicie. Biles ma na swoim koncie 6 tytułów mistrzyni świata w wieloboju oraz 9 tytułów mistrzyni USA. Oba są absolutnymi rekordami w tej dyscyplinie sportowej. Trzykrotna olimpijka zachwyciła świat na igrzyskach w Rio w 2016 roku, zdobywając 5 medali. Podczas igrzysk w Tokio w 2020 roku zdobyła kolejne 2 medale, mimo że większość zawodów opuściła ze względu na swoje zdrowie psychiczne. Po 2 latach przerwy Biles powróciła do rywalizacji w sierpniu w 2023 roku i wywalczyła 4 medale na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu w 2024 roku. Absolutny GOAT. Chylimy czoła, ściągamy czapki i bijemy brawo, że możemy obserwować takich GOATów w trakcie naszego życia. Więc, aby zrozumieć fenomen gimnastyki, czy w ogóle zrozumieć, jakie to jest obciążenie dla sportowca, to aby trenować i rywalizować na profesjonalnym poziomie, elitarne gimnastyczki już od najmłodszych lat trenują nawet 21 do 37 godzin tygodniowo przez prawie cały rok. 21 do 37 godzin tygodniowo. Zakładając, że trenują 6 dni w tygodniu, zróbmy jeden dzień wolny, to wychodzi między 4 a 6 godzin treningów dziennie. To jest naprawdę dużo. Gimnastyka wymaga precyzyjnych ruchów, kontroli nad ciałem, równowagi i siły mięśniowej, ale również odpowiedniej koordynacji. I sam profil metaboliczny gimnastyki opiera się głównie na systemie aerobowym, ale źródła beztlenowe również odgrywają bardzo, bardzo istotną rolę.
Tutaj dieta przy takiej ilości jednostek treningowych będzie czymś jeszcze ważniejszym niż w każdym innym wypadku. I Simone Biles ma bardzo sensowne podejście do żywienia. Jednocześnie jest to żywienie, które jest miksem zbilansowanego modelu żywieniowego razem z rekreacyjnym podejściem do jedzenia, które bardzo często u sportowców, których analizujemy w narzędziach wymiataczy, na podstawie tego, co mówią w wywiadach, czy na podstawie tego, co pokazują nam ze swojego życia, ze swojego świata. Oczywiście widzimy bardzo mały rąbek tego, co tam się tak naprawdę dzieje. Ci sami sportowcy zaznaczają, że ich dieta jest zawsze czysta, że nie ma cheat meali, że to jedzenie nie jest przetworzone, że tych kalorii jest bardzo mało. Tutaj jednym z takich trochę odejść od normy był LeBron, który jasno mówił czy to o piciu czerwonego wina, czy o spożywaniu innych produktów rekreacyjnych. No i obecnie Simone Biles. I tutaj cytat z wywiadu dla Women's Health z 2020 roku. Wybieram jedzenie, po którym czuję się dobrze. Staram się nie przejadać, ponieważ praktycznie zawsze jestem na sali gimnastycznej. Słowo klucz. Wybieram jedzenie, po którym czuję się dobrze. To jest jedna z najważniejszych kwestii w kontekście pracy z zawodowym sportowcem. Element zdrowotny tego jedzenia, czyli element związany z maksymalną odżywczością, z bilansem makroskładników, jest niesamowicie ważny. Kolejnym elementem jest to, że sportowiec, który tyle czasu dziennie spędza na treningach, musi być skorelowany z dobrym samopoczuciem po jedzeniu. I dlatego, jeżeli w diecie takich sportowców widzimy produkty, które są przetworzone, to nie zadajemy sobie pytania, jak oni mogą to jeść, przecież to jest niezdrowe. Zadajemy sobie pytanie, jeżeli oni to jedzą, to jakie funkcje w ich wypadku taki model spełnia. Simone Biles swoje dni treningowe zaczyna najczęściej od owsianki lub owoców. W weekendy, kiedy ma więcej czasu, przygotowuje jajka lub słodkie przekąski. I ponownie cytat z wywiadu dla Women's Health. W weekendy robię sobie białkowe gofry z kawałkami czekolady, jajka albo cynamonowe bułeczki. Wśród jej mniej zdrowych wyborów kulinarnych znajdziemy pizzę, fettuccine alfredo, sushi oraz słodkości. To, na co warto zwrócić uwagę, to fakt, że Simone Biles jest żoną innego czołowego sportowca, Jonathana Owensa, który gra w futbol amerykański w drużynie Chicago Bears, albo grał, jakby to jest nieistotne, w każdym razie jest zawodowym futbolistą, więc oboje mają bardzo mocno zbilansowany model żywieniowy. I w rozmowie z E! News Biles mówi, że Jonathan gotuje zazwyczaj łososia albo kurczaka. Jemy sporo kurczaka, zwykle z brokułami, do tego ziemniaki albo makaron z serem, ale zawsze do tego dodajemy warzywa, a potem odpoczywamy na koniec dnia.
I rozkładając sobie podstawowe zasady diety Simone Biles. Numer 1. Zrównoważona dieta. Biles dba o różnorodność spożywanych produktów, by dostarczyć wszystkich niezbędnych składników odżywczych. Mamy miejsce na produkty, które są wysoko odżywcze, które są gęste odżywczo, ale też produkty, które są gęste energetycznie. Pamiętajmy o tym, że jeżeli spędzasz 4 do 6 godzin dziennie na sali gimnastycznej, to w wąskich okienkach czasu, w których możesz zjeść normalny posiłek, starasz się dostarczyć jak największą gęstość energetyczną po to, aby utrzymać sprawność Twojego ciała i sprawność Twojego mózgu do wykonywanych obciążeń treningowych. Jej dieta składa się głównie ze świeżych warzyw, owoców, węglowodanów złożonych, białka oraz zdrowych tłuszczów. Przez większość swojego czasu unika przetworzonych produktów i fast foodów, które mogą negatywnie wpływać na jej formę i wydolność oraz oczywiście masę ciała. Pamiętajmy o tym, że tutaj masa ciała też będzie bardzo istotnym czynnikiem. Punkt drugi. Wysokiej jakości białko. Każdy posiłek zawiera pewną ilość białka, która pomaga w regeneracji mięśni po intensywnych treningach. Uśmiecham się, ponieważ nawet w przypadku gimnastyki, nawet w przypadku takiej niskiej osoby i niekoniecznie z olbrzymią ilością masy mięśniowej. Oczywiście Simone Biles jest zbudowana niesamowicie, jeżeli chodzi o kontekst masy mięśniowej. Natomiast nie jest to Dwayne The Rock Johnson, jeżeli chodzi o jej parametry. Białko jest priorytetem, znajduje się praktycznie w każdym posiłku po to, aby optymalizować regenerację, po to, aby optymalizować utrzymanie masy mięśniowej, po to, aby dostarczać niezbędne aminokwasy, chociażby do produkowania neuroprzekaźników. Jej preferowane źródła to chude mięso, ryby, jaja, ale też niektóre roślinne źródła, takie jak tofu czy soczewica. No i oczywiście odpowiednia ilość kalorii. W okresie intensywnych treningów Biles musi spożywać wystarczająco dużo kalorii, aby zaspokoić energetyczne zapotrzebowanie organizmu. W większości kalorie te pochodzą z pełnoziarnistych produktów, zdrowych tłuszczów, białka, węglowodanów o niskim indeksie glikemicznym, ale możemy śmiało założyć, bazując na wielu wywiadach, których Biles udzieliła, że 20% jej diety to są produkty gęste energetycznie, czyli to są produkty, które są relatywnie przetworzone, to są produkty, które dostarczają sporo energii w małej objętości. Tak jak powiedziałem wcześniej, trenując tak dużo w ciągu dnia, musisz bilansować jedzenie również opierając się na produktach, które będą szybko strawne, łatwo wchłanialne i szybko wchłanialne oraz nie będą obciążały Twojego układu pokarmowego, ponieważ tak naprawdę większość dnia spędzasz na treningu.
Jeżeli popatrzymy sobie na typowe śniadanie przedtreningowe Simone, to widzimy tutaj oczywiście białko, oczywiście węglowodany. Tutaj widzimy płatki owsiane, czyli mamy węglowodany złożone, często dodatkiem owoców i orzechów dla dodatkowego smaku i dla zwiększenia wartości odżywczych. Jeżeli chodzi o tłuszcze, to najczęściej awokado lub oliwa z oliwek. Jeżeli chodzi o spożywanie posiłków okołotreningowo, to podczas intensywnego treningu widzimy najczęściej mieszanki orzechowe, które dostarczają dużej ilości kalorii, natomiast mają małą objętość. Jakby w przypadku sportowców tłuszcze jako przekąska okołotreningowa nie jest najlepszym wyborem. Natomiast dlatego też zaczęliśmy sobie ten materiał od tego, jakim profilem metabolicznym charakteryzuje się gimnastyka i mamy tu przewagę przemian tlenowych. Widzimy, że węglowodany mogą być relatywnie oszczędzane w trakcie długich jednostek treningowych, ponieważ one są po prostu długie. Oczywiście mam tutaj jogurt grecki, świeże owoce, czyli ponownie białko, ponownie węglowodany. No i warzywa z humusem. Jakby warzyw z humusem w kontekście okołotreningowym nie popieram, nie uważam, że to jest najlepszy wybór z perspektywy jakości. Natomiast jakby jako sama przekąska per se całkiem ok. Połączenie białka, błonnika, tłuszczów, bardzo ok. No i tutaj oczywiście same przekąski to utrzymanie poziomu energii, regeneracja masy mięśniowej, zwiększenie wydajności, poprawa nastroju. Potreningowo widzimy posiłek, który jest łatwo wchłanialny, szybki, oparty o nieco większe przetworzenie, na przykład smoothie bowl, znowu jogurt grecki, mrożone owoce, granola i orzechy, czy koktajle proteinowe, czy sushi. No tutaj również Biles mówi o tym, że po treningach lubi spożywać sushi, które oczywiście jest mieszanką dużej ilości cukrów, węglowodanów złożonych i prostych, ponieważ ryż do sushi jest takim trochę miksem. Natomiast ma wysoki indeks glikemiczny, więc może relatywnie szybko uzupełnić glikogen mięśniowy. No i oczywiście białko, które znajduje się w rybie, które znajduje się w sushi, czy która znajduje się w sushi. Jeżeli popatrzymy sobie dalej, to tutaj posiłek numer 3, czy jakby obiad, to znowu idziemy sobie w strukturę spożywania dużej ilości białka, złożonych węglowodanów, w tym wypadku komosa ryżowa, brązowy ryż lub pełnoziarnisty makaron, warzywa zielonolistne, no i dobre tłuszcze, awokado, orzechy lub oliwa z oliwek. Więc model żywieniowy Simone nie odbiega bardzo mocno od tego, co robią inni wymiatacze. Jakby to jest model wysokobiałkowy, to jest model oparty o spożywanie zielonolistnych warzyw, to jest model oparty o spożycie owoców, o spożycie węglowodanów złożonych. Natomiast to, co się pojawia ekstra, co ona zaznacza, to jest ten element posiłków rekreacyjnych, które pozwalają jej relatywnie szybko uzupełnić kalorie, które pozwalają jej uzupełnić glikogen mięśniowy i utrzymać dobre samopoczucie. No jakby przy takiej ilości jednostek treningowych, przy takiej ilości kalorii, które musi dostarczać, to przetworzenie może być bardzo dobrym rozwiązaniem.
Oczywiście po obiedzie mamy kolejny posiłek, który jest przekąską okołotreningową. No i tutaj jakby znowu idziemy w stronę czegoś półpłynnego. Widzimy, że to jest jogurt grecki z dodatkiem owoców lub energetyczne batony własnej roboty, gdzie widzimy płatki owsiane, miód, orzechy, suszone owoce czy koktajle proteinowe. Każdy posiłek Simone jest naprawdę starannie przemyślany. Każdy składa się z odpowiedniej ilości białka, każdy składa się z... Każdy jest gęsty energetycznie. To jakby jest słowo klucz. No i tutaj Simone sama mówi, i tu cytat znowu z wywiadu dla Women's Health, znalezienie odpowiednich przekąsek, czy tutaj jakby przetłumaczmy to bardziej na żywienie okołotreningowe, to klucz do sukcesu zarówno na treningach, jak i podczas zawodów. I znowu, to jest bardzo ważny cytat. Jeżeli jesteś sportowcem, to powinieneś to wbić sobie do twojej głowy, że znalezienie odpowiednich produktów, które możesz jeść, pre-workout, intra-workout, post-workout, po których czujesz się dobrze, które szybko uzupełniają glikogen, które szybko uzupełniają twoje zapotrzebowanie energetyczne, szczególnie jeżeli startujesz na jakichś zawodach, to jest clue, bo dobrze działający układ pokarmowy będzie tobie pomagał w tym, abyś osiągał sukces. Więc wybory żywieniowe mają pomóc tobie w tym, abyś uzupełniał wszystkie niezbędne mikroelementy i makroskładniki, ale również abyś dostarczał odpowiednią gęstość energetyczną oraz żeby twoje ciało, twój układ pokarmowy mógł z tego czerpać i żeby nie utrudniał ci życia. Ostatni posiłek to starannie skomponowany miks węglowodanów i białek. Tutaj widzimy dużą ilość białka i najczęściej właśnie mamy ten wybór, o którym mówiliśmy sobie wcześniej, czyli łosoś, tłuste ryby, do tego dorzucamy złożone węglowodany, czy to ryż brązowy, czy komosa ryżowa, czy bataty, no i oczywiście spora ilość zielonolistnych warzyw. Model Simone jest prosty. Jest naprawdę prosty. Nie ma tutaj żadnej większej filozofii. Opiera się o dużą ilość białka, opiera się o zróżnicowane węglowodany, o dobry timing węglowodanów. To jest ważne, że mamy zarówno węglowodany proste, jak i węglowodany złożone. Natomiast uważam, że ten model jest naprawdę warty uwagi z perspektywy tego podejścia 80-20, szczególnie w kontekście sportowców, szczególnie w kontekście atletów. Wy przepalacie jako sportowcy niesamowite ilości energii i często bazowanie tylko na czystym modelu żywieniowym może powodować, że ta ilość białka, ta ilość błonnika, ta ilość warzyw będzie utrudniała dostarczenie tej ilości energii, której ty potrzebujesz. I zwiększenie przetworzenia, wprowadzenie produktów rekreacyjnych, jednocześnie bilansując wszystkie inne posiłki tak, aby dostarczać to, co tobie jest potrzebne, może być game changerem, jeżeli chodzi o twój model żywieniowy. Panie i panowie, Simone Biles, dziękujemy za wizytę w narzędziach wymiataczy. Do zobaczenia w następnym odcinku.